Środkowych pomocników Legii. Wolski! Wolski! Ależ kapitalnie to zrobił Rafał Wolski! Co za bramka! Co za gol! Rafała Wolskiego! Fantastyczne! Będziemy do będziemy bramką zachwycać się jeszcze wiele, wiele razy. Niesamowity potencjał, umiejętności techniczne ma ten piłkarz. Bo rzeczywiście e, i to, co powiedziałem, zbierane piłki znowu. W środku widzimy jak kręcik, gręcik, kręcik, łacha, no, Ale właśnie tu. Zatrzymał bo piłko, warto. Minięty bardzo fajnie. kuczko. i cóż za uderzenie z takiego półwoleja, dropsztyka powiedział trener straylał, w same widły. Ale to, co ja podkreślam, ten piłkarz w środku pola lepiej się czuje. No. To nie jest dynamiczny gdzieś, bardzo szybki, ale takim zagraniem technicznym potrafi.